Siemano w nowym vlogu. Słuchajcie, my właśnie przyjechaliśmy do naszego Mieczysława. Rozpakowujemy sobie resztę naszych gratów. Jeszcze jakieś ciuchy, słuchajcie, reklamówka leków. Wiecie co, jedziemy w końcu, Łukaszkowi się polepszyło, ale ja chyba sobie wykrakałam, bo ja się zaczynam czuć fatalnie. Już mam łeb taki. Tak jak mówiłam, trzymała mnie adrenalina, było spokojnie. Człowiek usiadł na tyłku i od razu, wiecie, wszystko go atakuje. Ciuchy już sobie spakowałam i to nawet sporo, pokażę wam. No kurna, odwracaj się. Zobaczcie, skarpetki, rajstop, sukienka na, tak ją tak pakowałam, ale ona jest fajna, bo ją nie trzeba prasować, bo to jest taki materiał. Sylwestrowa sukienka. Tutaj wszystkie moje ciuchy. I plus tu są jeszcze moje ciuchy. Zobaczcie, cały ten. Dresy, spodnie, sukienki, bluzy. W szafie mamy kurtki i bezrękawniki. I jeszcze będzie można wsadzić inne rzeczy. Tutaj jeszcze leży bałagan. Tu przyniosłam już torbę też, słuchajcie, z mrożonkami. Zaraz sprawdzę, czy nam się zmieszczą mrożonki do lodówki. O, w lodówce mamy, powiem wam, słabo. W ogóle wyjątkowo tyle mam już zamrożonych rzeczy. Tyle. Słuchajcie. Ale ta lodówka coś, Łukaszek, nie.
Co? Nie zamarzło to?
No nie.
Co ty gadasz?
No, bo jest na minimum. Weź to mi to włącz. Jak to działa? Oj, dobra. O, teraz.
A i co, nie zamarznięte?
No nie. No ale w lodówce, no to się nic nie stało. 2 dni temu kupione.
No. A zimno było w lodówce?
No chłodno, ale nie było, wiesz. Nie było mrozu, jak się włożyło, nie? No. Na minimum było ustawione, ale w lodówce... No nie, to było 2 dni temu kupione. Przecież dzisiaj jest dopiero drugi dzień świąt. Ja to kupowałam w poniedziałek, więc nie ma problemu. Ale mam też, słuchajcie, mrożonki, co wam mówiłam. Że tu jest na przykład chyba bigos zamrożony. Mamy te mule zamrożone. Mam nadzieję, że się uda mi je jakoś wcisnąć. Mam bigos, mam gołąbki pozamrażane. No jest trochę tego. Zaraz zobaczę, czy to się uda, wiecie, wsadzić tam do środka, bo muszę to spakować zamrożone, bo to z domu wyjęłam. Więc muszę się tutaj, powiem wam, muszę się tutaj dostać.
Zmieściło się wszystko.
Gdzie kotek?
No do zamrażarki.
A. Drugi.
Duża jest. <laughs> Duża jest, słuchajcie. Dobra, pakuję resztę do lodówki, bo mamy niewiele, bo mu tak jak mówię, nie umiałam zakupów zrobić tydzień do przodu. Tam też są sklepy, tam gdzie jedziemy, zaraz Wam powiem, gdzie jedziemy w końcu, gdzie spędzimy Sylwestra, ale najpierw ogarnę tutaj to pakowanie, bo jeszcze chcę tutaj, żeby, wiecie, jeszcze musimy jechać do teściowej, bo jeszcze barszcz zabieramy sobie, jakieś mięsiwo po drodze, żeby już nie, wiecie, nie stawać nigdzie, nigdzie nie jeść, bo my mamy lodówkę wyczyszczoną. Olga została w domu, ale zostawiliśmy jej pieniądze, dzisiaj ma być u babci na obiedzie, a jutro ma sobie iść normalnie zakupy pod siebie zrobić, bo ona też wyjeżdża na Sylwestra z dziewczynami, także chałupa pusta, Błażej zostaje na Błażej sobie firmę otworzył, więc musi zostać. No i jeszcze jest kot. <laughs> Także Błażejek ma obowiązki. Dobra, słuchajcie, biorę się za pakowanie, bo chcielibyśmy w końcu wyjechać. Orzeszki. To jest do lodówki, frankfurterki z długim terminem. Fuety. Ja to na to mówię fiuty, <laughs> bo zobaczcie, jak to jest napisane. <laughs> Dobra. Wafelki do kawki. Sos do tacosów. O. Oliwki, przekąski bardzo lubię. Soczki.
Rękawnik mój tu jest?
Bezrękawnik, kotek, twój nie. No i do kawusi takie słodycze. O, ciasteczka.
No nie mówię. No dobra.
Chowam.
Na pewno nie ma go.
Zaraz sprawdzę.
W szafie nie ma?
Zaraz sprawdzę jeszcze raz. Tu jest twoja bluza, ta kurtka i nic więcej.
A w wiszącej szafie?
Co?
W wiszącej szafie.
No mówię, w wiszącej szafie.
Ta bluza gruba taka?
Tak. Zgubił bezrękawnik, ale mówiłam mu, szukaj wcześniej, no ale on był chory. A teraz ja jestem chory. Ja się cieszę, że ja się wcześniej spakowałam, bo dzisiaj, słuchajcie, jakbym się miała dzisiaj pakować, to chyba nie wiem, czy ja bym dzisiaj dała radę, bo ja mam dzisiaj to normalnie, zaraz sferwek zrobię. A, słuchajcie, przy chorobie Łukaszka dawaliście nam rady, co wziąć, żeby się lepiej poczuł. No i tam kilka razy przewijał się ten węgiel aktywny, żeby wziąć.
I ja taki węgiel właśnie przed świętami mu kupiłam z tych waszych komentarzy. I bo też wcześniej koledzy mu powiedzieli. I zresztą, słuchajcie, Milenka z Uroczyska też mi powiedziała, że węgiel. Ona łyka tego węgla dużo. I powiem wam, że to jest 3 serie, po 10 się bierze, co 6 godzin. I ja już sobie też dzisiaj wzięłam i wieczorem sobie wezmę. I jutro rano sobie jeszcze wezmę. Także mam nadzieję, że mnie puści przez ten węgiel. Mówią podobno, że cuda działa ten węgiel, wiecie? Że to cuda działa. Takie soczki zawsze kupujemy, bo to są soczki, wiecie, jak się chce człowiekowi jeść, to na szybkiego, żeby wziąć. Tylko nie chcę wsadzać, ja nie wiem, chyba do lodówki ich nie wsadzę, ponieważ nie chcę gardło, żeby mnie bolało, bo my chorzy jesteśmy. Do szuflady je wrzucę tu po prostu i tyle. I niech jadą w szufladzie, bo przecież to też nie jest gorąco. Ale ogłożenie, ogrzewanie włączyłam. Chrupki i te wszystkie inne. Chrupki jeszcze pokupowałam. Takosy. Słuchajcie, wafelki do chrupania, bo my lubimy w czasie drogi sobie chrupać. I sobie pokupowaliśmy. O! I sobie chowam tutaj. Ale czekoladowe rzeczy tam nie mogę wsadzić, ponieważ tam jest truma z ogrzewaniem. I by popłynęły. Więc wrzucam tu. No, prawie spakowani. Słuchajcie, prawie, prawie spakowani. Ja jeszcze sobie, wiecie co, ten ferwek może zrobię. Albo u mamy sobie zrobię, bo jeszcze jedziemy do mamy po ten barszcz. Dobra, słuchajcie, odezwę się, jak będziemy wyjeżdżać. Tu pogadamy. Słuchajcie, jest 14:10. Czy 14:10 to było, jak wyjechaliśmy z działki. Przyjechaliśmy na myjnię, bo naprawdę to nasze auto wygląda przeokropnie. Powiem Wam, takie dzisiaj jest mocne słońce, że chyba będziemy musieli w okularach słonecznych jechać. Przyjechaliśmy go przepłukać, bo aż wstyd z nim gdziekolwiek pojechać. Mamy 4,5 stopnia. W nocy było na minusie, a teraz jest 4,5, bo słoneczko daje, wiecie? W słoneczku nawet nie jest źle i nie ma wiatru. Więc spokojnie. Łukaszek poszedł ogarnąć myjnię. No i po myjni do mamy i zjemy coś, bo już jest pora obiadowa i będziemy ruszać w trasę. Strasznie mamy brudne to auto.
No i słuchajcie, jesteście tego samego zdania, co i my. Żeby zabezpieczeń nie zdradzać, nie pokazywać, bo po to one są właśnie, żeby nas chroniły. Więc wszystkie komentarze, słuchajcie, były, nawet prywatne wiadomości dostawaliśmy. No zobaczcie, jak Łukaszek pianą chyba, czy teraz spłukuje, nawet nie wiem, jak to się robi. Wiecie, że ja nigdy nie byłam chyba na takiej myjni ręcznej. Ja jako ja sama, nie? Że nigdy nie myłam auta taką ręczną myjnią. I wiecie co? I wszystkie komentarze i wiadomości prywatne były też pod tym kątem, żeby nie zdradzać tych zabezpieczeń, żeby trzymać je dla siebie. Bo po to są te zabezpieczenia właśnie, żeby nas chroniły, ale tak jak wam mówiłam w poprzednim vlogu, mamy ich trochę i wydaje nam się oczywiście odpukać, nie wiem, gdzie jest niemalowane, bo to w niemalowane się odpukuje, tu chyba, odpukać. No powiem wam, że tak śledząc, bo tak przejrzeliśmy niektóre vlogi, właśnie te takie, co opowiadają właściciele swoich aut o tych zabezpieczeniach, no to mamy wszystkie, które są, że tak powiem, na tych vlogach zawarte, ale jeszcze mamy takie swoje patenty i jeszcze dodatki mamy takie, wiecie, swoje. Także no jest trochę tego, mamy nadzieję, że jesteśmy zabezpieczeni, ale tak jak mówiłam, to złodziej pilnuje nas, nie my złodzieja. Zabezpieczyliśmy się przed kradzieżą, przed włamaniem i jeszcze zabezpieczyliśmy się, jak jesteśmy w środku, w razie jakby ktoś się chciał włamać w nocy, na przykład nas chciał uśpić. Nie mówię tutaj o tych czujnikach gazu, a to też mamy oczywiście, ten trójgaz też mamy, ale mamy dodatkowe zabezpieczenia w razie jakby ktoś, słuchajcie, próbował nas uśpić i w nocy chciał się wkraść, czy tam nie uśpić, a wkraść się, no wszystko jedno, a możemy korzystać ze środka, no to tak wam tylko mogę podpowiedzieć. Łukaszek myje, słuchajcie, więc po prostu uważamy, że się zabezpieczyliśmy jak mogliśmy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli testować żadnego z tych zabezpieczeń. I tego sobie życzę i oczywiście Wam wszystkim życzę bezpieczeństwa, tak? Zdrowie i bezpieczeństwo jest najważniejsze. I podczas jazdy, i podczas postoju. Teraz też czytałam właśnie u nas na grupie karawaningowej, że na parkingu zaczęło płonąć Morelo. Na szczęście właściciele w ostatniej chwili się zorientowali, udało im się wyjść i tam pisał właściciel, że kierowcy tirów pomogli, bo ta jego Wiecie, gaśnica w ogóle nie dała radę, więc oni wszyscy wybiegli ze swoimi gaśnicami i pomogli temu panu ugasić ten pożar. Gdzieś tam sobie na grupach, jak nikt jeszcze nie słyszeliście o tej sytuacji, no to sobie poczytajcie, bo to teraz jest właśnie w tej chwili głośno, więc też święta kiepsko im się, że tak powiem, kończą, bo to chyba był z wczoraj post, no nie wiem. W każdym razie mam nadzieję, że my nie będziemy musieli używać tych naszych zabezpieczeń pod tym kątem, że będą się musiały te zabezpieczenia sprawdzić. Są, bo są, my bardzo tego pilnujemy, ale mamy nadzieję, że nie będą musiały być potrzebne. No. Dobra, słuchajcie, odzywam się do Was, jak wyjedziemy od teściowej już po obiadku. My już po obiadku, jeszcze wałóweczkę na drogę dostaliśmy. Łukaszek właśnie znalazł pineskę do miejsca, do którego lecimy. Ile mamy kilometrów?
1620.
A jaki czas dojazdu?
16 godzin.
16 godzin ciurkiem! Wiadomo, że staniemy gdzieś po drodze spać. Lecimy pierwszy kraj, 16 godzin 30 minut. Tak? Kochani, możemy Wam zdradzić, że spędzamy Sylwestra w Paryżu. Jesteśmy umówieni.
Kieruj się na północ.
Jesteśmy, słuchajcie, umówieni ze znajomymi. Dwie grupy przyjeżdżają kamperwanami, czyli my, jeszcze Ela z Łukaszem, a trzy grupy przylatują samolotami. I miejsce spotkania mamy już, słuchajcie, wyznaczone. Wynajęliśmy dużo wcześniej dom, żebyśmy mogli sobie fajnie tego Sylwestra spędzać, dlatego że my w Paryżu nie będziemy tylko jeden dzień, ani jednej nocy, będziemy od 28. Także musimy mieć gdzie mieszkać. My mamy swoje domki, ale oni przylatują bez domków, więc muszą mieć gdzie mieszkać.
Kieruj się na południe. Za 100 metrów skręć w prawo.
Więc stwierdziliśmy, że wszyscy razem wynajmiemy jeden duży dom. Oczywiście Wam wszystko pokażemy, co i jak.
Skręć w prawo.
A teraz ruszyliśmy w drogę i przed nami 1600 kilometrów.
Za 400 metrów na rondzie drugi zjazd.
A jest 15:20. Wyjechaliśmy spod bloku u mamy. Także trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali. Do później.
Słuchajcie, właśnie się tankowaliśmy, a Łukaszek dokupił węgla. <laughs> Bo już...
Będziemy palić w piecu.
Tak, bo już, ale Jezu, jak śmierdzi tą wodą. Jakbym jajem zgniłym. Słuchajcie, dokupiliśmy tego węgla, bo ja już wzięłam drugą serię. Rano wzięłam 6 i teraz wzięłam, mówię nie 6, tylko wzięłam 10 o 10. Teraz wzięłam znowu 10, bo co 6 godzin i podobno po tej drugiej serii już mam widzieć różnicę. A Łukaszek nie wiedział, że trzeba wziąć po 10 tego węgla i wziął po 5. No i skończył nam się i teraz stanęliśmy na stacji, słuchajcie, i kupiliśmy węgla więcej. I pan polecił nam, bo się zapytał Łukasza, po co mu tyle węgla kupuje, nie? No i słuchajcie, pan polecił nam jeszcze taką wodę. Co to za woda, Łukaszek?
Sam czysty minerał, czysta soda.
Czysta soda. Od razu mi się po niej odbiło i śmierdzi jajem. <laughs> Także leczymy się węglem i wodą z jajem. <laughs> Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Damy wam znać.
Za 600 metrów na
Zobaczcie, jaka żabka. 24/7. Taka ogromna żaba. Pierwszy raz taką żabę widzę, nie?
No.
Słuchajcie, stanęliśmy na... Mamy te toalety po prawej. Stanęliśmy na miejscu dla przyczep kempingowych i dla kemperów. 5 mamy kilometrów do granicy. Nie 5, 11. Bo jest jeszcze jedna stacja benzynowa przed w Świecku. Chciałam powiedzieć w Świnoujściu. W Świecku. Słuchajcie, zrobiliśmy 520 kilometrów, jest godzina 21:20 i zostajemy tutaj na noc.
I jest rzeźko.
Jest rzeźko. Odgrzewamy sobie rybkę z czerwonym barszczem i dopiero startujemy jutro, jak wstaniemy. Dzisiaj to już jest koniec. 520 to bardzo dużo zrobiliśmy, nie?
Mhm.
No ale ja prowadziłam stówkę. Także mieliśmy przesiadkę. To co, tu stoimy, czy jedziemy tam? Tu? Stać, nie wstać, stać, nie wstać.
Na razie tu.
Tu zostajemy, tak?
Na razie tu.
Dobra. Kochani, kończymy ten dzień, kończymy tego vloga. Widzimy się w następnym. Buźka, pa.
See you later.
See you later.